Co? No, a po co? No. No. Dobra. Yy, maść rozgrzewającą na plecki. Mojemu bratu dobrze. Ja kochana siostrzyczka. Jezu, to jest które to mogą być? O, ten. Są ładne. Nosek z piegami, jak zwykle. Nie zawsze musi być ten nosek, na inny ja się nie zgadzam. O, ta twarz to teraz ładnie wygląda, tylko teraz może jeszcze jakiś makijaż. Ten nie, ten nie taki za mocny. Ten w sumie może być. Dobra. A, no tysiąc. No ładnie teraz moja twarz wygląda. O, trzynaście, jak dużo. Dobra. Mm. Aha, miałem coś... Jezu, co ja będę robić? Um. Jezu. Ja ogólnie nie wiem, po co ja to kupiłam, nie? Dobra. Sorry, że to będzie tak trwało razem te części dwadzieścia minut, no ale jak się... Jezu, co ja robię? Nie. No nie. Problemy techniczne. Jezu, myślałam, że to Julka się tak przebrała. Mm, nie wiem, komu mogę dać jeszcze pozdro. Nie wiem. Eee, z, z, z.
Mam ładną twarz. Znaczy tak, te usta ma ładne i... I... Nosek. <laughs> Chyba nos. Albo oczy, nie wiem. Dobra. Jezu. Tego uczucia nie lubię, jak mi się wszystko wydaje. Ale przynajmniej... Przynajmniej zyskam hajs, nie? Jeszcze trochę levela. A! Dobra. Teraz dodajemy sobie... Co jest, Jezu? Jakbyście właśnie takie coś słyszeli, co tak przed chwilą piskło, to, to był ten, ten mój tablet, nie? Jak to? Jezu. A. Okej. Samą siebie zapraszam, ale okej. Mm, teraz mogę te ładne właśnie włoski, czy mi się podobały to, to na przykład to na dworze zimno, a ja takie coś, nie? A, o, ale ładnie, dlaczego ja tak nie? I będzie taki. Dobra, jaki to był kolor? Dobra. To jest chyba ten nawet, nie? Tak, to był ten. Tu inaczej wygląda tej bluzce. Mm. Ok i ok. Albo nie, bo to tak w sumie tak nawet to tak nie widać. To będzie tu białe, a tu będzie tak, o, i to już lepiej. I teraz to będzie blond. Ok. I teraz tylko jeszcze serduszko na nogę. I syrenka. To, to i serduszko. Mm.
I ja mam dla was takie pytanie. Woli, byście woleli, woleli, czy coś tam inaczej, wolały i coś, i ta inna forma dla chłopaków? <laughs> To ja w sumie wolę i wolały. No, <laughs> to, takie coś, nie? Yy, chodzić przez cały tydzień, tak nawet sobota i niedziela do szkoły, czy byście woleli umrzeć? Ja bym wolała umrzeć. I matko. <clears throat> Chrypa mnie wzięła. Yy, I jeszcze coś tam było. No coś tam dzisiaj z chłopakami wymyśleliśmy. U mnie w szkole. Yy, to i jeszcze. Yy, wolicie polski czy matmę? Ja wolę polski. Nie wiem dlaczego wcześniej wolałam matmę niż polski, ale w sumie teraz to jest lepszy u nas polski niż matma. I tak od zawsze wolałam polski. Jeszcze raz coś tam, ten tekst, ale... Te... Co? Co mam na liście niby? Dobra, to wiem, że to mi się zapisze, ale... What the fuck? Mhm, lista życzeń. O, nie wiedzieć, że takie coś mieć. To ja to sobie kupię i zaraz wracam. Z W. Yy, Z W. Zaraz coś tam, coś tam. Dobra, zobaczcie to sobie na fejsie. I jeszcze mam do was pytanie. Czy jutro macie wolne z, yy, z odpustu, bo ogólnie będzie odpust u nas i no i ten. I czy macie też wolne, bo ogólnie nasza cała szkoła ma, znowu ktoś nie ma z innych szkół, ale są właśnie szkoły bardzo blisko nas. Znaczy nie aż tak blisko. Dobra. Okej, ja tu z tamtego sobie konta kupiłam, bo tu mam więcej po prostu hajsu. No i to chyba było już było na tyle. Żegnam się z wami. Pa, pa! Do następnego odcinka, czyli że może jutro coś nagram. Nie wiem. Może tak, może nie. Dobra, pa.